Elif z kolegą z przedszkola. Siedzą cioci chwilę na tarasie. Yy, Hakan rozmawia z wujkiem. I ja się wygrzewam, a mała zasnęła. Mieliśmy na dzisiaj duże plany, ale niestety Nisa nam troszeczkę się rozchorowała i no i nie, plany po prostu poszły na drugi plan z tego względu, że no, że mała jest chora i teraz się wygrzewa na słoneczku. Troszkę nam kaszle, w nocy miała gorączkę, więc nie chcemy jej męczyć dzisiaj. I sobie tak po prostu siedzimy trochę w parku. Byliśmy teraz tutaj, trochę siedzę i zaraz do domku.
Ja, alles gut. <laughs> Nein, nicht schon. Mm-mm. Mit Kindern, vier Kinder.
Alina! Baksana kız. Alina. Bak. <laughs>
O zaman yanmak istiyorsunuz burada. Burada yapacağım. Evet. Burada yapabilir miyim? Çünkü burada... Gewonnen! Elif de.
Bana doktora gidecek.
Bir şurada pomesleyelim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Cześć, witam się z wami serdecznie w poniedziałek, wielki poniedziałek. Ech. Sąsiadka mi powiedziała dzisiaj, że właśnie u nas na zamku jest zbieranie jajek. Ech, my jesteśmy troszeczkę spóźnieni, bo niespodziewanie wpadł do nas wujek, więc troszeczkę będziemy spóźnieni. I co? Jedziemy zbierać jajka. Gdzie ty jedziesz? Koszyczki mają dzieci, bo ja wcześniej kupiłam takie koszyczki im. Nisa coś marudzi, Nisa jest jeszcze przeziębiona, już jest lepiej, ale jest przeziębiona jeszcze. Chłopcy też mają. No i jedziemy zbierać jajka. Pierwszy raz. E, zobaczymy, jak będzie. Dojechaliśmy na zamek. On jest po prostu piękny. Przepiękny, olbrzymi zamek. <laughs> Nisa, Nisa śpi sobie. Idziemy tutaj. Jejcie, od razu sobie myślę, jaka to była historia. Ogólnie tutaj e, w jednym z okienków w lochach stoi taki manekin, takie kobieta. E, bo tutaj się z tym zamkiem wiąże pewna historia, e, że pewna księżniczka czy, e, czy ktoś tam e, po prostu zabiła swoje dzieci, bo mąż powiedział im, że, bo mąż jej powiedział, że ktoś stoi na przeszkodzie ich miłości e, i że po prostu musi się dowiedzieć, kto to jest. I ona myślała, że to chodzi o dzieci i zabiła dzieci. Okazało się, że to byli rodzice albo jej, albo jego. No i przez to została wtrącona do lochów. No i tam po prostu zmarła. I ponoć teraz po nocach ona po prostu tutaj straszy. <laughs> No i jest taki właśnie postawiony manekin tam w lochach. Widziałam go, okropnie to wygląda, te lochy takie ciemne, przez okienko można zaglądnąć. <sighs> Pięknie to jest.
No nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tyle ludzi tutaj. Ogólnie się jeszcze nie zaczęło, już jest po czasie. Więc zobaczymy. Tutaj jest taka ściana. Yasin, bo się zgubisz. Czyli jeszcze pewnie będzie troszeczkę opóźnienia, bo czekają pewnie na inne, innych jeszcze. Yasin idzie zobaczyć, gdzie są jajka.
Eli.
O!
Ceketine baksana şöyle.
<laughs> Kom, idziemy zobaczyć. Biegną szukać jajek, chodźcie szybko! <laughs> Szukaj, Yasin, szukaj! <laughs> Żółte te jajka są, ale już dzieci przed nimi pobiegły, już nie ma jajek. <laughs> Rozglądajcie się! Uuu, jest gelb! <laughs> Szukajcie, szukajcie! Leżą jajka wszędzie! Żółte kwiaty, żółte jajka! <laughs> Brawo, Enis! Enis, Yasin, gelb, gelb, Ela, gelb, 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 gelb!
Elif, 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 Elif.
Szukać jajek! <laughs> Mama też biegnie. Jajko!
Nereden çıkacağız?
Yasin, wejdźcie, Yasin! Yasin, Enis, gelb, weźcie gelb!
Yeter Elif, yeter.
Elif, do, daj mu. Hadela! Gelb, Ela, gelb, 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 zbieraj gelb! Bo świeżot! Wow! Gel kızım, gel! Tu jest tata, tu!
Gel Elif hadi.
Szukaj jajek!
Orada blau var bak. Nasıl direkt.
Tu masz, blau, blau!
Çabuk Elif.
Tyle.
No, chodź, Elif! Szukaj tam, zobacz, ile leży jajek! Chodź, Ela!
Nein, muss da.
O, Enis! Koszyk masz, koszyk, weź koszyczek w wózku! Chodźcie, chodźcie. Koszyczek masz w wózku, Elif, gel kızım! Blau, blau, blau. Tik. Macie koszyk, bo to koszyk.
Mama, nie. Aber mal full.
No to do wózka wsadzaj do Nisy.
Der war full.
Tam leży rot. Blau u góry, blau u góry.
Oh.
Chodźcie, tu leżą. Chodźcie, chodźcie, zobacz ile tu jajek.
A ja spójrz.
No widzisz, ale im więcej tam czekolady, to malutkie zbieraj. Elif, ale jajek masz dużo, co? Elisa, ty? Coś za te jajka teraz dzieci dostaną.
Ja, a wiesz co ja zaczęłam robić tak dużo?
Czekoladę chyba. No.
Wszystkie tu.
Ja ci nie wziął pojemnika i kieszenie zapełnił, co? <laughs>
He?
Enis, brawo! Ale żeście pozbierali, co? Ciotki brat tutaj jest z żoną. Podzielimy się jajkami. <laughs>
No.
Jasin, Jasin, Emirowi dajcie temu.
Arif'i şeye ver Yasin. Elif döküyor, Elif. Elif döküyor döküyor.
No i koniec. Dzieci zostały tylko po paczce Haribo, ale pozbierały jajek.
Ale mama, a ja jedzie u mnie na sercu to Playboy.
Ogólnie miało być jedno jajko na dziecko, no ale moje dzieci i inne dzieci nazbierały ich sporo. Mama chyba najbardziej szczęśliwa. <laughs> Pierwszy raz w życiu jajka zbierałam. <laughs> Idziemy. No. To taka, wiecie, zabawa. Fajnie, że miasto coś takiego zorganizowało. Było sporo osób, ale nie aż tak dużo, jakby się wydawało. Już starczy, nie ma.
Masz to robić?
Piękny zamek. Już wam kiedyś wspominałam, że w tym zamku też jest muzeum.
Oni idą.
Pięknie jest tutaj. <laughs> Musimy iść pod taką górę, nie wiem, czy nie nas słychać. I tam u góry za te jajka dzieciom dosta- dzieci dostaną czekolady, tak.
Ja idę.
Musimy iść do góry.
Tak?
Z tej strony zamek, tak wygląda w ogóle, jest tutaj piękny widok na Kulumbach. Już! Idziemy. Tata pobiegł chyba pierwszy za tą <laughs> czekoladą. Oj. Tutaj właśnie na dole, tutaj jest ta pani, co ponoć straszy. Później tam zajrzymy. Gdzie tata? Jasina, nic, to chodźcie tutaj, tam jest tata. Że zamek jest tak wysoko na górze, to tu zawsze wieje. A ja nie mam nic na swoim uchu. Zobaczcie, jakie tam są lochy. Później zobaczymy tą wiedźmę. <laughs> No nie wiedźmę, ale księżniczkę. Została rzucona do lochów. Idziemy na plac teraz i tutaj dostaną dzieci czekolady. To też jest bardzo pięknie, naprawdę ten zamek jest cudowny. Zobaczcie, ile tu osób jest. Chodźcie, tam są jajka, oddacie. Enisio.
Teraz musimy stać tutaj w kolejce i są oznaczenia czerwone jajka, żółte i niebieskie. Chodźcie powoli. A że my mamy wszystkiego po trochu, także zobaczymy, jak to zorganizujemy.
En çok. Bunlar bir sürü var.
Zorganizujemy.
Git oraya boşalt
<laughs> Ja w ogóle w kieszeniach pokitrane jajka. Zajączki je rozdają, nie, Elif? Zdjęcia robią. <laughs> Ja.
Hadi die Reste ver. Alles ver oraya. Senin içine at. <laughs> Yasin.
Warte mal, das kürzen wir ab.
Gib dir alles da.
Ja, alles, alles, Yasin.
<laughs> Enes.
Danke, dass du aufgeräumt hast.
Enes doch hadi.
Enis doch.
Eine bleibt. At hepsini at. Şöyle çevirin.
Ich denk,
Hoppa. Das kann auch değil.
Ja.
ja.
Hoppa.
Nehmen wir alles.
İyi.
Alles rein damit.
Hadi sen de at.
Boah, da wird die Jacke endlich.
İçine bak.
Brawo. Bekle.
Hadi. Gib alles eine. Hepsini ver Elif.
Alles, Elif. Okay. <laughs>
Elif gib.
Hier, ja.
Also bei zweihundert habe ich das Zählen aufgehört.
Bravo.
Habt ihr noch was?
Bitte.
Hangi çok istiyorsun?
Habt ihr noch was?
Hase chcesz?
Ja, wo ist jetzt das?
Daliśmy wszystkie jajka. Tam był po, tylko żółte, ale nie chcieliśmy, wiecie, stać trochę tu, trochę tam. Dla każdego dziecka musi starczyć czekolad. Dlatego żeśmy wszystko rzucili. Tu są lochy. Uuu. No, jest tutaj.
Jak statua.
No, to niby ta księżniczka, co zmarła w lochach. Straszna jest. I już wracamy, już po zbieraniu jajek. Było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Chodź, nie bój się pieska, chodź. Pomóc ci, daj rączkę mamie. Daj. Ha? Nozę, już ci wycieram nos.